Nasze umysły są programowane cały czas. O co w tym wszystkim chodzi? O docieranie informacji. Umysł potrzebuje, on szuka informacji, ale informacja sama nie przyleci. Informacje przenoszą cząstki energetyczne. Słowo jest dźwiękiem. Jak czytasz, to powiesz, ale to co, ta kartka przenosi to słowo? No nie, no przecież kartka mi do głowy nie wejdzie, a czytam te informacje. Ale te zdania tworzył człowiek i za tymi tutaj informacjami stoi energetyka, jego stany i intencje, które powstały podczas pisania. Jeśli to kłamstwo, to on chce, żebyś ty przyjął to za prawdę, a jak to prawda, to chce, żeby to jakoś pojąć. Wszystko to było w nim zawarte, choć tutaj jest tylko ym, słowem na kartce umieszczone, to wszystko za tym leci i wnika do twojej głowy. Więc w rzeczywistości te takie informacje docierają do nas łącznie z tymi energetycznymi modułami i to te moduły nas wykańczają.